Warszawska Giełda Papierów Wartościowych na tle europejskiego rynku to jeden z tematów, który został podjęty w trakcie 17. edycji Europejskiego Kongresu Gospodarczego. I o tym też rozmawiać będę z moim gościem, a jest nim prezes GPW, czyli oczywiście pan Tomasz Bardziłowski. Witam pana bardzo serdecznie.
Dzień dobry, witam.
Panie Tomaszu, zatem przejdźmy do meritum, czyli do tego głównego zagadnienia, które zostało przeze mnie przytoczone. Jak GPW faktycznie na tym rynku wygląda europejskim?
No to właśnie dzisiaj rozmawialiśmy na panelu dotyczącym rynków kapitałowych na Europejskim Kongresie Gospodarczym o tym, że nasza giełda ma się świetnie. Jesteśmy najlepszym rynkiem w Europie i na świecie od początku tego roku. Nasze indeksy biją rekordy. Te wzrosty od początku roku sięgają już ponad 25%. No i mam nadzieję, że nie będziemy się zatrzymywać.
No i słyszałam też, że rekordy bił SWIG.
Tak. Jeżeli chodzi o rekord, to patrzymy teraz najbardziej na nasz główny indeks, WIG, Warszawski Indeks Giełdowy, który zbliża się do symbolicznego poziomu 100 tysięcy punktów. Wczoraj do tego poziomu zabrakło tylko 0,3%, więc no, w każdym dniu może to się zdarzyć. No to będzie naprawdę coś wyjątkowego, kolejny etap w historii giełdy. Chciałem przypomnieć, że 34 lata temu ten indeks zaczynał z wartością 1000, więc teraz jest to 100 tysięcy, czyli można powiedzieć, jak ktoś zainwestował wtedy, prawda, ten 1000, teraz jest to 100 tysięcy no, po tych latach. No i to pokazuje siłę polskiego rynku kapitałowego, ale bardziej siłę polskiej gospodarki, którą zauważają inwestorzy na całym świecie.
Czyli faktycznie, jak się okazuje, na giełdzie można zarobić. No i to jest bardzo duży potencjał. Potencjał, który też, jak Państwo zaznaczyli na dzisiejszym panelu, nie zawsze jest dostrzegany przez to młode pokolenie. Młode pokolenie, które dopiero wchodzi w to życie, które bardziej chyli się jednak ku bitcoinowi.
Tak, no, są różne klasy aktywów. Popularne wśród młodych ludzi w ostatnich latach były kryptowaluty. No ale od początku roku na kryptowalutach nie dało się zarobić, a u nas na warszawskiej giełdzie ponad 20%. No i też mówimy o tym, że czym innym jest spekulacja, pewna zabawa na kryptowalutach, a czym innym oszczędzanie z myślą o przyszłych inwestycjach, o przyszłych potrzebach, oszczędzanie długoterminowe. I tutaj na pewno giełda, pewne produkty, które rozwijamy, na przykład fundusze notowane na giełdzie, które odzwierciedlają wartość indeksów, czyli tak zwane ETF-y, fundusze, dzięki którym można na raz zainwestować w kilkadziesiąt spółek, oferując inwestorowi pewną dywersyfikację od ryzyka. To jest coś, co chcemy promować wśród inwestorów. Chcemy dzięki temu przyciągnąć inwestorów, również tych młodych.
Panie prezesie, gdyby nas właśnie te młode osoby teraz oglądały, no i zastanawiałyby się nad tym, od czego zacząć, no to pytanie do pana, jako prezesa zarządu, od czego zacząć?
No, trzeba jednak zacząć trochę od edukacji, od tego, żeby poznać, czym się różni akcja od obligacji, jak wygląda inwestowanie na giełdzie. Trzeba otworzyć rachunek w biurze maklerskim, więc ten aspekt edukacyjny też dla nas jest ważny. Wydaje nam się, że tutaj jest dużo do zrobienia i my również jako giełda i szerzej, jako przedstawiciel rynku kapitałowego chcemy wyjść z taką większą akcją edukacyjną dotyczącą tego, jak inwestować, jak długoterminowo, jak zadbać o swoje potrzeby finansowe, o swoje bezpieczeństwo finansowe, jak zadbać o swoją emeryturę.
To w takim razie czego możemy się w tym kontekście spodziewać w najbliższym czasie?
W najbliższym czasie wydaje mi się, że no, oczywiście nie w inwestowaniu, w szczególności no, w krótkim horyzoncie nie uciekniemy od tego, co się dzieje na świecie, a wiemy, że mamy tutaj dosyć napiętą sytuację i geopolityczną, i gospodarczą, i to widać w postaci podwyższonej zmienności na rynku, na giełdzie, ale ważne jest to inwestowanie długoterminowe. Dla inwestorów, którzy chcą inwestować długoterminowo, niedługo będziemy mieli nowy produkt, taki produkt, który będzie funduszem inwestującym w spółki o dużej dywidendzie i wypłacającym regularnie pożytki właśnie dywidendy dla oszczędzającego. No i myślę, że to będzie coś ciekawego, coś też, co chcemy wypromować, przyciągnąć inwestorów, no i zacząć w ten sposób większą kampanię edukacyjną dotyczącą rynku kapitałowego.
Warszawska Giełda Papierów Wartościowych przez ostatnie dni jednak na zielono. Widać było to odbicie, no bo mogliśmy zauważyć, że ta giełda jednak zareagowała na to, co działo się na świecie, na cła Trumpa, cła, powiedzmy sobie wprost, też cła wzajemne. No i mamy te 90 dni, zostało nam raptem no, mniej. Natomiast widzimy, że jednak to odbicie następuje. Widzimy, że jednak inwestorzy chcą inwestować i to robią, zwłaszcza w kontekście właśnie warszawskiej giełdy, bo gdy spojrzymy na inne europejskie rynki, one radzą sobie gorzej, a warszawska giełda jednak ona się wybijała, zwłaszcza w ciągu tych ostatnich dni.
Tak, dokładnie. Myślę, że ogólnie europejskie rynki w tym roku są lepsze niż rynek amerykański. Rynek amerykański, ta strata od początku roku na głównym indeksie to jest blisko już 10%. Natomiast no myślę, że to świadczy o tym, że inwestorzy dostrzegają silne fundamenty polskiej gospodarki. Tego, że nawet pomimo podwyższonych ceł, ten polski wzrost gospodarczy, on w tym roku istotnie przekroczy 3%, być może nawet sięgnie bliżej 4%. To, że mamy stabilny system finansowy, że mamy no, również spółki na giełdzie, które rosną, wypłacają coraz większe dywidendy. To wszystko jest zauważane przez inwestorów zagranicznych. Mam nadzieję, że również zostanie w większym stopniu zauważone przez polskich inwestorów indywidualnych, bo chcemy również, żeby to oni korzystali na tych wzrostach, które widzimy.
A jak pan ocenia to, co dzieje się na Wall Street? No bo powiedzmy sobie wprost, Wall Street było dla tych pozostałych giełd jednak wzorem przez bardzo długi czas. Na dziś widzimy, że jednak inwestorzy od Wall Street odchodzą, że jednak jest napływ między innymi na rynek europejski i tu też dla nas chyba pojawia się szansa.
Tak, dokładnie, jest to olbrzymia szansa. Przez ostatnią blisko dekadę to napływ kapitału i z całego świata, ale również z Polski na rynek amerykański windował cenę akcji amerykańskiej do góry. No, w związku z tym, co się teraz dzieje z tą zmiennością, wiele się pojawia głosów, że to się może odwrócić i będziemy mieli do czynienia z odpływem części przynajmniej tego kapitału zainwestowanego w ostatniej dekadzie. No to byłaby bardzo dobra informacja również dla naszych rynków, dla rynku europejskiego, dla rynku polskiego i myślę, że to też widzimy w tym, co teraz się dzieje, a mamy na giełdzie wzrosty, jesteśmy bliscy rekordów. Jest cały czas ryzyko sytuacji również geopolitycznej, cały czas za naszymi granicami toczy się wojna, ale myślę, że no, przed nami są na rynku na pewno lepsze czasy.
Właśnie, jakie są prognozy?
Prognozy są dobre. No, giełda odzwierciedla wzrost gospodarczy, a ten w Polsce zapowiada się dobrze, zapowiada się najwyżej w Europie. Wyceny wydają się cały czas rozsądne, spółki wypłacają dywidendy, spółki są dobrze zarządzane, polskie firmy mają ambicje wzrostów i rozwoju na rynkach zagranicznych, skalowania i myślę, że to postawienie na taki trochę polski patriotyzm to jest coś, w czym również giełda, dostarczając polskim przedsiębiorcom kapitał, może pomóc.